Mieliśmy mnóstwo sytuacji w pierwszej połowie, ale których nie wykorzystaliśmy. No, brało się to z różnych przyczyn, ale naturalnie te błędy w drugiej połowie no, nie powinny nam się przydarzyć, bo również mieliśmy sytuację, a straciliśmy bramki takie jak straciliśmy. No, wiadomo, że tu warunki atmosferyczne są takie, a nie inne i też trzeba było się do tego dostosować. Mieliśmy problemy z tym, także uważam, że pożyteczny sparing mimo wszystko, bo wiemy, na czym stoimy, wiemy, ile nam brakuje do tego, żeby być no, bardziej świeżym, bardziej takim dokładnym i te pewne rzeczy, pewne elementy na pewno będziemy musieli poprawić w tych najbliższych dniach do tego meczu następnego już w sobotę.
No dobra, to było o minusach, to trochę o plusach. Rafał Wolski, myślę, że fajny debiut w Lechii Gdańsk. Dobry mecz Bartka Pawłowskiego, szczególnie do przerwy. Nieźle też pokazał się grający pierwszy raz w seniorach Tomasz Makowski.
Na pewno ta dwójka w pierwszej połowie, zresztą cały tam pierwszą połowę wyglądało to w miarę dobrze i kreowaliśmy sytuację, mieliśmy tych sytuacji troszkę. Rafał miał również jedną sytuację, którą powinien wykorzystać, a miał super asystę przy bramce Marco Paixao, także myślę, że to był udany sparing dla niego, pierwsze 45 minut w naszym zespole. Bartek zagrał również w miarę, powiedzmy, tą pierwszą połowę, w drugiej wyglądał już lepiej, mimo że ten czas był ograniczony, bo Lukasz Haraslin miał tą kontuzję, nieprzyjemną zresztą, także uważam, że no, poza Łukaszem tutaj kontuzji nie było, to było najważniejsze również dla nas, żeby ten cykl treningowy w dalszym ciągu mieć i uważam, że to była pożyteczna jednostka treningowa, jeśli chodzi o obciążenia, które mieliśmy na obozie i teraz no, wracamy już do piłki i będziemy coraz więcej tego robić.